Solidarni to każdy z nas z Ukrainą. Tak naprawdę my wybraliśmy parę osób do naszego tomu. To była bardzo trudna decyzja, z kim rozmawiać.
Od pewnego czasu mamy nową formułę kroniki i zawsze mamy jeden nowy temat przewodni, po którego chcemy skupić przynajmniej dużą część tekstów. I tak się złożyło, że w roku 2022 to wydarzenie, które nastąpiło w lutym tego roku, niestety dominowało nasze życie w kraju i również w Szczecinie, czyli agresja rosyjska i w konsekwencji również fala uchodźców z Ukrainy, która przybyła do Szczecina.
Uniwersytet Szczeciński stanął na wysokości zadania. Wszyscy nasi pracownicy, niezależnie od pełnionych funkcji, po prostu włączyli się w taki sposób, jak mogli. Ale pamiętajmy, że pomoc musi być profesjonalna, musi być celowana. Otworzyliśmy najważniejszą część tak naprawdę tego procesu, ponieważ to były kursy dla kobiet, pań, które przyjechały do nas z Ukrainy, a najważniejszym zadaniem jest nauczenie się języka polskiego. W tym samym czasie, kiedy mamy chodziły na kurs języka polskiego, nasi wspaniali studenci pomagali opiekować się tymi dziećmi, które po prostu nie miały innej opieki. Pamiętajmy o naszym ważnym punkcie, który mieliśmy w uniwersytecie. 180 miejsc dla osób, które przyjeżdżały do Szczecina na dworzec, potem były kierowane do nas na uczelnię. To był ten punkt recepcyjny, który otworzyliśmy. Trzeba podkreślić, że Uniwersytet Szczeciński pomaga cały czas. My mamy świadomość, że wojna się jeszcze nie skończyła.
Teksty, które analizują to zjawisko z perspektywy służby zdrowia, demografii, edukacji, wsparcia takiego najbardziej codziennego w sensie możliwości zamieszkania, posiłku. Oprócz tego są teksty, które są w każdym numerze kroniki, oczywiście o innej treści, czyli po pierwsze pewne raporty czy analizy instytucji, które trochę chwalą się tym, co zrobiły w minionym roku, oraz sylwetki ważnych Szczecinian, którzy niestety w danym roku od nas odeszli. I jeszcze jeden element w tym numerze kroniki, tekst jubileuszowy poświęcony profesorowi Kozłowskiemu, który był twórcą Kroniki Szczecina, tej idei, tej koncepcji, i on obchodził w tamtym roku okrągły jubileusz 80-lecia.